Czysta zima to taki typ kolorystyczny, który przyjmie najbardziej absurdalne i najbardziej pstrokate zestawienia kolorystyczne, a wciąż będzie wyglądać w tych zestawieniach świeżo, lekko, promiennie. Zapraszam dalej, porozmawiajmy sobie trochę na ten temat. To, co bardzo często będę dzisiaj powtarzała, to kolory czyste i kontrasty, ponieważ to jest najważniejsze w Twojej urodzie i to jest najważniejsze, żeby właśnie takimi kolorami ją podkreślać. Basiki, takie totalne kolory neutralne i podstawa w Twojej szafie to po prostu biały i czarny. I to właśnie chciałabym, żeby to były kolory w takim najbardziej żywym, najbardziej mocnym odcieniu, jaki tylko możesz znaleźć. Biel niech będzie taka śnieżna, taka podbita błękitem, bardzo czysta i świetlista, ponieważ ona swoją świetlistością będzie podkreślała świetlistość Twojej tęczówki i Twojego białka oka. Biel też będzie bardzo fajnie oczyszczała Twoje stylizacje, będzie je bardzo fajnie rozświetlała, rozjaśniała i właśnie będzie wprowadzała ten fajny kontrast. Jeżeli właśnie ubierzesz się zbyt ciemno, no to super, jeżeli właśnie dorzucisz coś białego, takiego bardzo świetlistego i w tym momencie rzeczywiście powstanie nam kontrast w stylizacji, w związku z tym tak jeden do jednego fajnie przełożymy atrybuty wszystkie Twojej urody na ubrania i tutaj wszystko fantastycznie będzie razem ze sobą współgrało. Z drugiej strony czerń, czyli czerń też wybieraj taką najbardziej czystą i najbardziej taką oczywistą. Nie wybieraj takiej czerni właśnie grafitowej, poszarzałej. W ogóle tak naprawdę to trochę z tymi szarościami to sobie możesz odpuścić. Oczywiście, jeżeli to będzie szarość też taka podbita błękitem, no to super. Natomiast generalnie zamiast szarego, to ja bym Ci po prostu proponowała tak naprawdę taki klasyczny, taką klasyczną, piękną czerni. Ona tak samo jak biel będzie oczyszczała, uspokajała, ona będzie też właśnie przyciemniała i również będzie kontrastowała z kolei zbyt jasne stylizacje. Także biel i czerń są absolutnie takim must have. Jeśli chodzi o inne jakieś takie kolory właśnie neutralne, to mm, raczej unikaj beżu, bo tutaj rzeczywiście te beże w każdej jakby postaci, no ona nie będzie grała z Twoją urodą i tutaj ona będzie wręcz gasiła Twoją urodę, niż w jakikolwiek sposób ją podkreślała. Jeżeli tutaj jesteśmy w klimacie beżu, no to ewentualnie rzeczywiście brąz yy, może się sprawdzić, ale ten brąz też musi być taki bardzo żywy, yy, taka gorzka czekolada rzeczywiście, bardzo nasycona, która nie będzie miała w sobie żadnej szarości, tylko faktycznie będzie widać, że to jest taki piękny, czysty brąz. To wtedy rzeczywiście on też jeszcze może bardzo fajnie sprawdzić się w Twojej szafie. Jeśli chodzi o mm, najlepsze kolory dla Ciebie, To jakby tutaj po prostu zostawmy hasło, że to są kolory czyste i tak naprawdę oczywiście najlepsze będą te chłodne temperaturowo, natomiast te ciepłe również mogą się u Ciebie pojawić, szczególnie w ramach nawet i akcentów, jakiegoś takiego właśnie zestawienia, żeby stworzyć takie fajne napięcie temperaturowe w Twojej stylizacji. W związku z tym bez względu na to, czy ciepłe, czy chłodne, no to te kolory po prostu muszą być bardzo żywe, bardzo czyste, wręcz czasem nawet i neonowe. Tutaj też u Ciebie się bardzo sprawdzą takie właśnie dziwne zestawienia typu właśnie czerwony, taki najmocniejszy oranżowa czerwień z na przykład taką mocną, żywą fuksją. Coś, co dla innych może wydawać się takie bardzo ryzykowne i mm, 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 nie, dziękuję. Tak w Twoim przypadku, no takie zestawienie sprawi, że właśnie Twoja uroda jeszcze bardziej będzie doświetlona i będzie jeszcze bardziej taka promienna. E, więc tutaj zdecydowanie eksperymentuj i działaj i jakby totalnie nie bój się. Generalnie jeśli chodzi o wzory, no to jakby nic tutaj znowuż też nowego nie powiem, ponieważ też tutaj bardzo nam zależy na tych kontrastach. Im więcej kontrastów w tych wzorach będzie, tym lepiej, więc wybierasz paski, kropki, grochy, oczywiście właśnie w tej wersji biało-czarnej, nie wiem, żółto-fioletowej, czyli tych takich najbardziej odległych od siebie na kole kolorów kolorach <laughs> i y, kraty, jakieś, nie, nie wiem, zebra, y, prążki. Najważniejsze jest to, żeby te kolory w tych wzorach były zestawione kontrastowo. Styp pop art jest bardzo fajny. Jakieś może też motywy roślinne, ale to też nie może być taki motyw takiej łączki delikatnej, tylko to musi być już taka konkretna dżungla. Strelicja, monstera, tukany, wszystko na czarnym tle. Tam musi się dużo dziać. W tkaninach z kolei, no to wszystkie te tkaniny, które mają właśnie możliwość podkreślenia tej intensywności koloru, czyli wszystkie te materiały takie mm, odbijające światło, takie z połyskiem, to może być po prostu skóra, jedwab, atłas, jakaś satyna. Jeśli nawet koszula bawełniana, to niech ta koszula będzie też właśnie satynowana, taka świetlista bardzo. To mogą być różne metaliczne też materiały. Im więcej właśnie błysku i świetlistości, tym ten kolor jest jeszcze bardziej jakby dopalony. No i jak mamy dopalony kolor, to on jeszcze dodatkowo dopala Twoją urodę. Na samo zakończenie jeszcze bardzo Ciebie proszę, napisz mi, które stosujesz zasady, których się jeszcze boisz, z którymi zaczniesz teraz eksperymentować, od czego odeszłaś, jak zaczęłaś, jak już wiedziałaś, że jesteś właśnie czystą zimą. A może jeszcze nie wiesz, czy jesteś właśnie czystą zimą i się cały czas nad tym zastanawiasz. Jeśli nie znasz swojego typu kolorystycznego i potrzebujesz jakiegoś takiego potwierdzenia, nie ma problemu, odezwij się do mnie. Jeśli jesteś w Warszawie, możemy się spotkać nawet stacjonarnie. Ja Ci chusta po chuście pokażę, udowodnię, które kolory są dla Ciebie idealne.
a które rzeczywiście w jakiś sposób być może gaszą Twoją urodę. Jeśli masz do mnie daleko i nie masz możliwości spotkać się ze mną osobiście, nie ma problemu, ponieważ ja tą usługę również wykonuję w wersji online. W związku z tym napisz do mnie po prostu maila, ja Ci napiszę, co tam krok po kroku od Ciebie będę potrzebowała. No i za chwilę tak naprawdę dostaniesz ode mnie taką instrukcję obsługi swojej urody. No a jeśli nie, to po prostu zapraszam Ciebie na mojego Instagrama, na którym codziennie poruszam jakieś kolorowe tematy.